Czy to prawda, że nawet w waszych rodzinnych archiwach są takie zdjęcia, jak byliście małymi chłopcami, że na każdym zdjęciu jest jeden i ten sam, choć myślano, że fotografowani są różni?
Tak.
No tak było, taka była sytuacja ze zdjęciami w kuchni u nas. Byliśmy ma malutkimi bo bobasami i pod jednym zdjęciem było podpisane P, a pod drugim E. I po jakimś czasie dopiero nasz starszy brat Rafał, kiedy robiliśmy tak zwany album na, na kolejny zjazd rodziny Golców, no w tym, w tym roku mieliśmy dwudziesty zjazd rodziny Golców, sto czterdzieści Golców.
To ile to jest wtedy ludzi na takim zjeździe?
Tak, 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 to tak.
O, panie!
Jeszcze pięćdziesięciu nie dojechało.
I jeszcze pięćdziesięciu nie dojechało, bo to u nas jest taka rodzina i to mamy co roku w, ka w każdą trzecią sobotę października taki zjazd Golców, stały święty termin, ale wracając do tego zdjęcia, i kiedy Rafał robił tak zwaną no, układankę na e, planszę drzewa geno, geno, genealogicznego, to zorientował się, to jest ten sam chłopak, czyli ten, ten, ten tylko ten to nie wiadomo, czy to był Paweł czy Łukasz, tylko zrobiony lekko z innego profilu.
Tak. Czy to Łukasz, czy Paweł, tak.
I że tak powiem tak, że no, i, ale przez wiele lat cała rodzina była święcie przekonana, tak, to jest Pawełek, a to jest Łukaszek.
Jest różnica, widać tam różnicę, ale to właśnie my tam tego nie widzimy do końca. Tak.
Także mamy sporo takich zdjęć, że my fak, faktycznie, fak, faktycznie po czasie się nawet no, nie poznajemy. Mało tego, jest wiele par bliźniąt w naszej rodzinie.
O!
Też tacy sami, mamy kuzynów i kuzynki. Także no, to jest taki po prostu gen w rodzinie Golców, no, który się po...
Przekazywany z pokolenia na pokolenie.
Tak.
A jak to się mówi, gena nie wydłubiesz
No nie
Gena nie wydłubiesz.
oczywiście. Gena nie wydłubiesz.
wydłubiesz, tak, tak, tak.
Panowie, ale a propos, a propos tych kolejnych pokoleń, bo teraz tak wynotowałem to sobie, Paweł dwie córki, Łukasz ma troje dzieci i,
Tak, tak.
Tak.
podob, i, i podobno wszyscy szalenie zdolni muzycznie i już się kształcą w ogóle na wyższych uczelniach, chyba poza jednym dzieckiem, tak, które jeszcze jest w liceum.
No poza dwójką w sumie.
Tak, tak, no, w szkole podstawowej, tak.
Dlaczego to może tak, to, to ty Paweł powiedz o Ani i Mai?
Tak, moja, moja Ania, czyli dwunastolatka, oczywiście też jeszcze okres, jak to się mówi, szóstej klasy szkoły podstawowej, natomiast Maja, dwudziestodwulatka, już jest studentką Uniwersytetu Muzycznego w Rzeszowie, wydział wokalno-jazzowy, także krótko mówiąc kształci się w tym kierunku, pisze piosenki, pisze własne teksty, także polecam bardzo serdecznie, żeby zobaczyć też jej profil, bo jest bardzo interesujący.
A u nas, a u nas Bartek studiuje na czwartym roku na Akademii Muzycznej w Katowicach, tam gdzie my studiowaliśmy, Wydział Jazzu i Muzyki Rozrywkowej. I Antosia, młodsza córka, zdała właśnie na pierwszy rok też na Akademię Muzyczną, a Piotruś jest w trzeciej licealnej.
A to jeszcze ma chwilę.
I gra na kontrabasie, a Antosia na, na saksofonie, Bartek na puzonie. Także mają, ma, mają smykałkę do muzyki, cieszy ich to i kochają to ro, robić.
I od najmłodszych w sumie lat towarzyszą nam podczas różnych ważnych koncertów telewizyjnych.
No właśnie. O właśnie.
Właśnie jak były takie mniejsze, prawda, chociażby dwa tysiące trzynasty rok, kiedy z nami wspólnie gdzieś tam koncertowały. No i do dzisiaj są te archiwa, prawda, teraz znowu jakieś się du-, duże wydarzenie muzyczne szykuje, więc z pewnością zaprosimy je do wspólnego naszego, można powiedzieć, występu.
Koncertu.